Łzy są?
Ale się pomyliłeś. Pani się
Nie.
Nie no, nie no.
Nie.
Nie ma nad czym rozpaczać.
Nie ma żadnych. Nie ma łez.
Mamy za sobą fajny show. No, nie wszyscy tak się traktują.
Ale powiedzcie, z którym pytaniem mieliście kłopot?
Żadnym.
Z żadnym.
My po prostu daliśmy im fory. To taka...
Ty nie... Ale ty nie odpowiadałeś.
Chyba największa porażka to było z tym ziemniakiem i jabłkiem.
Odpowiadałem.
Oj, no...
Ponieważ odpowiedzi, kombinowaliśmy jakieś odpowiedzi nie z tego świata, okazało się, że trzeba jak najprościej.
No...
Przepraszam, ja powiedziałem to najprostsze.
No wóz transmisyjny też był bez sensu.
No ale twoja żona siebie nie posłuchała po raz, wiesz.
<laughs> Ja bym gotowała ja.
Męża trzeba słuchać, jednak jest.
Dokładnie.
A z tego, co pamiętam, to przejęliście chyba tylko jedno pytanie, tak? Z tym lepiej, z tym dobrze, tak?
Chyba tak.
Mirek przejął pytanie.
To znaczy, tak, Mirek, ja przejąłem, że
Z mitami.
Ale to...
jest świetnie tutaj, bo jako drugi się zgłosiłem i później przeciwnicy mieli tylko jedną opcję do trafienia, no i nie udało im się na nasze szczęście, bo to nasze punkty.
Niczym czołgiem.
A
To był wyraźny palec Boży w tym moim zdaniem.
na pytania finałowe odpowiadaliście sobie po cichutku?
Tak.
I jak?
No, jesteśmy przede wszystkim pod wrażeniem odpowiedzi naszych konkurentów, bo naprawdę się świetnie spisali.
Mhm.
Ten drugi najlepszy.
Mówię, to palec Boży ich prowadził, popchnął ich tutaj umysł język.
Nie, to przeciwnicy, to szatana.
Nie, palec Boży.
Szybko, fajnie. Mimo że też to, że trzeci raz grali, to już się tak nie stresowali, ale super.
No właśnie, to już trzeci raz.
No naprawdę. Było widać, że już wiedzą, o co tutaj chodzi.
Łaskę Bożą mieli po prostu.
Pewnie też, ale się udało.
Mówię, że palec Boży, człowieku.
Jeżeli chcecie kogoś pozdrowić, zapraszam serdecznie.
O, to my chcieliśmy, znaczy ja chciałem pozdrowić swoją klasę na pewno, bo teraz siedzą i machają kartówkę z geografii.
Ale chciałem moją klasę, która ma teraz test z polskiego.
Nasze rodzinki.
Ja nie zwykle.
Kolegów z zespołu i koleżankę.
Nie mam kolegów.
Znajomych z pracy.
Ty masz znajomych.
Mam nadzieję, że trzymaliście za nas mocno kciuki.
To i tak nic to nie dało.